Alternatywą dla tego rządu jest rząd Brauna, Mentzena, Kaczyńskiego i Bąkiewicza. I wyborcy będą mieli taką właśnie alternatywę i taki wybór. Robimy swoje konsekwentnie i będziemy robić do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wygramy wybory. Nie oddamy Polski w wasze łapy, bo wiemy, co te łapy mogą zrobić. Ja przede wszystkim oczekuję przecięcia tej dyskusji o rekonstrukcji, tylko jej wykonania, dokonania. Oczekuję, że to będzie rekonstrukcja, która będzie ten gabinet premiera Tuska i ten rząd prowadziła do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, do wyborów parlamentarnych. Oczekuję, że zrealizujemy te rzeczy, do których się zobowiązaliśmy, bo część już się udało zrealizować, ale myśmy umówili się na cztery lata, niecałe dwa dopiero minęły. I ja bym oczekiwał, i są tacy ministrowie, są takie panie minister, które robią, ciężko pracują, między innymi pani minister Gajewska i cały jej resort, gdzie szefową jest Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, gdzie tam jest po prostu robota. Tam jest robota, tam jest mówienie o tym, co udało się zrobić i odcinanie tych rzeczy, które udało się zrobić. I gdyby tak inne resorty między innymi funkcjonowały, robiły i mówiły o tym, co robią, a mniej obrzucały się i e, krytykowały w mediach czy w mediach społecznościowych, to myślę, że byłoby zdecydowanie lepiej. Ja mam nadzieję, że po tej rekonstrukcji tak właśnie będzie, bo my w parlamencie jesteśmy gotowi, czekamy na projekty ustaw, żeby te, nad tymi ustawami pracować, a rząd jest od tego, żeby realizować te zadania, które są ustalone przez pana premiera i liderów koalicji. I ja uważam, że koalicja przetrwa, tak jak mówił pan poseł Hetman, bo powołuje się na dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem i ten dorobek tamtej kadencji. To była kadencja P S L u z Lewicą, Sojuszem Lewicy Demokratycznej, gdzie mamy spuściznę tej koalicji. Unia Europejska, NATO, Konstytucja. Dzięki wejściu w, do Unii Europejskiej możemy mieć znowu jeden z największych budżetów do wykorzystania na kolejne lata w naszym kraju. I trzeba o tym mówić, ale też trzeba to robić i trzeba się chwalić tym, co się robi. I ja uważam, że, że będzie zdecydowanie te dwa e, lata, czyli ta druga połowa kadencji będzie zdecydowanie lepsza niż ta pierwsza, która, która zaraz, zaraz się będzie kończyć.